Dotarliśmy do ostatniego z siedmiu zborów Apokalipsy, czyli do Laodycei. Znajdujemy się w antycznym teatrze, stąd też super jest akustyka. Ale zanim o tym, co tutaj możemy obejrzeć, kilka słów o historii. Miasto zostało założone przez Antiocha II, który rządził w latach 261-253 przed Chrystusem. Pierwotnie osada, która była tutaj, miała nazwę Diaspolis, natomiast Antioch II na cześć swojej żony Laodiki nazwał to miejsce Laodycea. Usytuowana na ogromnym płaskowyżu Laodycea znajdowała się na terenie trzech historycznych regionów: Lidii, Karii i Frygii. Stwarzało to jakby dla miasta granicznego duże możliwości. Natomiast jeśli chodzi tutaj o usytuowanie sprzyjające rozwojowi gospodarczemu, to w stronę zachodnią aż do Morza Egejskiego ciągnie się ogromna, bardzo żyzna dolina, która sięga aż do Miletu. Natomiast na wschód teren delikatnie się wznosi. Starożytna Laodycea rozwijała się, mieszkańcy bogacili się. Wszystko za sprawą działalności kupieckiej, przepływających tutaj licznych towarów, działalności rolniczej, a także mieszkańcy Laodycei z uwagi na bogactwa, które posiadali, udzielali pożyczek. Ponadto rozwijał się tutaj przemysł, jeśli mogę tak to określić, tekstylny, a wszystko za sprawą czarnokruczej wełny, która była wytwarzana właśnie w Laodycei i była słynna w starożytnym świecie. Wraz z rozwojem miasta pojawił się tutaj także kościół, pojawiła się Ewangelia. Trudno powiedzieć, gdzie dokładnie zgromadzali się chrześcijanie, aczkolwiek apostoł Paweł w liście do Kolosan odsłania nam jakby rąbka tajemnicy, mówiąc, że kościół zbierał się w domu Nimfasa z Laodycei. Trudno powiedzieć, czy prowadzili też działalność taką szerszą, ewangelizacyjną, jak chociażby dzisiaj współczesny kościół, ale jeśli tak, to to miejsce nadawało się do tego idealnie.
W tej okolicy rozwijał się silnie Kościół, dlatego że Laodycea nie była miastem chrześcijańskim, gdzie było chrześcijaństwo, gdzie był Kościół odosobnione, dlatego że w pobliskim Hierapolis także znajdował się zbór, to zaledwie kilkanaście kilometrów stąd. Dzisiaj Hierapolis bardziej znane jest z ruchu turystycznego jako Pamukkale, z tych wodnych, wapiennych tarasów. W pobliskiej też odległości, blisko znajdował się zbór w Kolosach, w zasadzie kilkanaście kilometrów też znajdował się tutaj zbór w Kolosach, do którego apostoł Paweł kierował swoje przesłanie w liście i o którym wspomina właśnie Laodyceę. Starożytna Laodycea była ośrodkiem medycznym. Była tutaj też zlokalizowana uczelnia medyczna. Do jej najsławniejszych absolwentów należał Demostenes Filaletes, ten, którego autorstwa jest najsłynniejsza książka z dziedziny okulistyki. I właśnie, dlaczego tak? Ponieważ tutaj w Laodycei produkowano m.in. proszek frygijski, z którego tworzono maści, którymi można było smarować chore oczy, ponoć była bardzo skuteczna. Wiadomo też, że stosowano tutaj też, czy produkowano tutaj też maści, które leczyły choroby uszu. Może to dlatego Chrystus powiedział, abyście nabyli maści, paradoksalnie, chociaż macie, żeby leczyć swoje oczy fizyczne. Weźcie maść ode mnie.
aby namaścić swoje oczy i przejrzeć, i namaścić swoje uszy, aby usłyszeć. Rozwój Laodycei spowodował, że mieszkańcy chcieli mieć też wygodniejsze życie. Nie starczyła im woda, która płynęła w okolicy Laodycei, w okolicznej rzece w zasadzie. Chcieli mieć nie tylko wodę, ale chcieli mieć wodę gorącą. Umożliwiało to pobliskie Hierapolis. I to, co widzimy za mną, to starożytne Hierapolis, współcześnie mówimy na to Pamukkale. I z tych właśnie gorących, termalnych źródeł woda docierała do Laodycei. Był jednak pewien problem. Ta woda, która jest gorąca u źródła, gdy przepłynęła ten odcinek około 10 kilometrów akweduktami, rurociągami do Laodycei, okazało się, że jest letnia i tym samym niezdatna już do picia. Dlaczego? Są to wody silnie zmineralizowane i picie ich, jeśli są w temperaturze letniej, powoduje odruch wymiotny. Dlatego też Pan Jezus, mówiąc do zboru w Laodycei, także śletni wypluje cię z ust moich, ma wielkie uzasadnienie w tym, co rzeczywiście działo się w mieście. Zbór laodycejski był przedmiotem troski apostoła Pawła. Pisząc list do zboru w Kolosach, na koniec kieruje słowa także do zboru w Laodycei, pisząc w 4 rozdziale od wersetu 15 tak: Pozdrówcie braci w Laodycei i Nimfasa i zbór, który jest w jego domu. A gdy ten list będzie u was odczytany, postarajcie się o to, aby został odczytany także w zborze Laodycejczyków, a ten, który jest z Laodycei, i wy też przeczytajcie. Powiedzcie też Archippowi: bacz, abyś wypełnił posługiwanie, które otrzymałeś w Panu.
Przeczytany wcześniej fragment z listu do Kolosan mówi, że do Laodycejczyków także apostoł Paweł napisał list i nakazał, aby Kolosanie też zapoznali się z jego treścią. Jednak nie znamy listu do Laodycei. Trudno powiedzieć, co się z nim stało. Niektórzy spekulują, że być może chodziło o list do pobliskiego zboru w Efezie. Natomiast w liście do Kolosan czytamy napomnienie, które apostoł Paweł skierował do Archippa. Według konstytucji apostolskiej z III wieku Archip był właśnie jednym z pierwszych biskupów Laodycei. Jest powiedziane do niego: bacz, abyś wypełnił posługiwanie, które otrzymałeś w Panu. Więc może ta letność, o której czytamy w liście do Laodycei, wynikała z tego, że posługiwanie, które miało być pełnione przez służbę tego zboru, zostało w jakiś sposób zaniedbane. Gorące wody w okolicy Laodycei zachowały się do dziś. Tych źródeł termalnych tutaj jest naprawdę sporo. I taka ciekawostka, może nic odkrywczego nie powiem, ale to też pokaże temperaturę naszego chrześcijańskiego życia. Że im bliżej źródła, tutaj akurat znajduje się bardzo blisko źródła, woda wręcz parzy, jest gorąca, ale wystarczy zejść nieco niżej, kilka, kilkanaście metrów, woda już jest letnia. I taka też letnia woda docierała właśnie do Laodycei. Nie odważyłbym się tego pić, dobrze się w tym kąpię, natomiast nie dziwię się, że ta woda ze względu chociażby na zapach, na zawartość wielu składników mineralnych mogła i może do dzisiaj powodować odruch wymiotny. Naszym źródłem jest Duch Święty, naszym źródłem jest Chrystus, to z Niego czerpiemy. I właśnie Laodyjczycy zastąpili źródło, którym był Chrystus, swoim bogactwem, swoim poczuciem wartości i dlatego niebezpiecznie od Niego zaczęli się oddalać. Tak samo może być i w naszym życiu. Jeśli na skutek tego, co my wypracowaliśmy, co my posiadamy, Chrystus gdzieś zacznie oddalać się od nas, albo my zaczniemy oddalać się od Chrystusa, od naszego źródła, nasze życie chrześcijańskie stanie się letnie, a takie życie Bogu się nie podoba. A do anioła zboru w Laodycei napisz: to mówi ten, który jest Amen, świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący, a także letni, ani gorący, ani zimny, wypluję cię z ust moich. Ponieważ mówisz, bogaty jestem i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, żeś pożałowania godzien, nędzarz i biedak, ślepy i goły.
Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił i abyś przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna nagość twoja oraz maści, by nią namaścić oczy twoje, abyś przejrzał. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam, bądź tedy gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na jego tronie. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Opuszczamy Laodyceę. Miejsce widać było niezwykle bogate, świadczą o tym pozostałości, niezwykłe budowle, ruiny. Choć gdzie był umiejscowiony pierwszy zbór, nie wiemy dokładnie, przy czym czytamy o tym w liście do Kolosan, że był w domu Nymfasa, więc był to zbór domowy, na pewno na jakimś etapie. Tutaj taka myśl, niektórzy mówią, że najlepsze zbory to są zbory domowe. No Chrystus akurat stwierdził inaczej, że jesteś bogaty, ale tylko w swoich oczach, a tak naprawdę jesteś nędzarzem, więc to nie miejsce sprawia, że zbór jest bogaty, że zbór w jakiś sposób podoba się Bogu, ale jego wewnętrzny stan i miłość do Chrystusa. Aczkolwiek jeśli chodzi o te społeczności domowe, to też ludzie, którzy mieszkają w Europie, a nie byli nigdy właśnie tutaj, gdzie działał pierwszy Kościół, nie za bardzo mogą zrozumieć, czym był zbór domowy tamtych czasów. Domy nie były zbudowane tylko jako domy wolnostojące. To często było w takiej szeregowej zabudowie. Dom przy domu, zespoły domów w zasadzie, przykryte wszystko dachem. Więc stanowiły, jeśli ktoś z wierzących miał akurat dom usytuowany w taki sposób, to była świetna lokalizacja. Mogło się tam zbierać nawet wiele set osób. Ponadto sąsiedzi, którzy byli, też mogli słyszeć Ewangelię. Więc ja szczerze przyznam z dzisiejszej perspektywy, że gdyby ktoś miał takie możliwości, taki dom nawet w dzisiejszych czasach, to naprawdę te warunki są świetne. Myślę, że wielu chrześcijan, którzy mają nawet budynki zborowe, budynki kościelne, nie mogą poszczycić się takimi warunkami, jakie mieli chociażby Laodyjczycy w tamtych czasach, gdy zbierali się w społeczności tak zwanej domowej. Aczkolwiek, tak jak wspomniałem, ten zbór został uznany za zbór biedny, choć byli bogaci. Tak myślę sobie, że jak szybko i łatwo pieniądze niszczą, psują serce człowieka. Przecież w latach 70., 80. działali tutaj apostołowie. Świadczy o tym chociażby apostoł Filip. Nie mam na myśli ewangelisty Filipa, o którym czytamy w Dziejach Apostolskich, a o Filipa, ucznia apostoła Chrystusa, tego, który powiedział do Jezusa: Panie, pokaż nam Ojca, a wystarczy nam. Filip poszedł potem między innymi po śmierci Chrystusa, po Pięćdziesiątnicy, poszedł dalej, między innymi dotarł do Azji Mniejszej, w tych regionach działał prężnie apostoł Filip aż do roku 80, 81, gdzie został zabity, zginął jako męczennik w pobliskim Hierapolis. To tak naprawdę 10 minut drogi samochodem dzisiaj, więc jest to bardzo krótki odcinek. Tam zginął w roku 81. Prawdopodobnie apostoł Filip został powieszony na słupie lub ukrzyżowany, jak mówią inne źródła, za głoszenie Ewangelii, za wierność Chrystusowi. I dziwi fakt, że apostoł Filip, który zginął jako męczennik, kilkanaście lat później zbór w Laodycei zapomina zupełnie o swoich korzeniach, zapomina o tym, jak wielką cenę ktoś zapłacił, żeby zanieść im Ewangelię i zamiast ich serce żyć dla Ewangelii, oni zwracają się do przemijających wartości, zwracają się, większą wartość ma dla nich pieniądz i ich dobra niż Chrystus. To zaślepia im oczy. Moi drodzy, niech to będzie i dla nas refleksją. My żyjemy przecież dzisiaj w wielkim dobrobycie. Ciekawe, co Chrystus powiedziałby o nas, patrząc personalnie na nas, na nasze społeczności. Czy bylibyśmy bliżsi społecznościom gorącym, czy bliżsi społecznościom letnim? To tyle z Laodycei, to tyle z tych pięknych, wyżynnych, górzystych okolic Laodycei i do zobaczenia w następnej podróży.